Przedstawię Państwu Instructor Resources, materiały dla nauczycieli z fizjologii, y, użytkowników y, platformy Physioex. Instructor Resources to materiały dla wykładowców, które są elementem platformy e-learningowej Mastering Physiology and Anatomy, która służy do prowadzenia kursów dla studentów. Dlatego też, aby skorzystać z Instructor Resources, należy mieć utworzone konto instruktorskie właśnie na tej platformie. Loguję się na przykładowe konto instruktorskie i tutaj jest już gotowy kurs na bazie podręcznika Human Physiology and Integrated Approach autorstwa Silverhorn. Wchodzę w kurs i tak jak wspomniałam, Instructor Resources będzie jednym elementem większej całości, dlatego od razu przechodzimy do zakładki Instructor Resources. Wybieramy Launch Instructor Resources. Ponieważ kurs jest oparty o ten podręcznik, dlatego te materiały są tutaj przygotowane do poszczególnych rozdziałów. Niemniej jednak Państwo, jako użytkownicy platformy Physioex, również możecie wykorzystywać te materiały do swojej pracy. Tutaj mamy materiały dla poszczególnych rozdziałów książki. Ja przykładowo wybiorę Energy and Cellular Metabolism, rozdział czwarty. I tutaj mamy różne materiały. Mamy prezentacje, pytania, mamy Running Problems, a więc taki rodzaj studiów przypadków. W każdy z tych elementów możemy sobie wejść głębiej i one są wszystkie do ściągnięcia na nasz dysk. Przykładowo proponuję sobie spojrzeć na Lecture Presentation do rozdziału czwartego. Jest to prezentacja w PowerPoincie składająca się z niemal pięćdziesięciu slajdów. Ja pokażę wybrane elementy, a więc mamy A T P Production. Przechodzimy przez kolejne slajdy. Chciałam też zwrócić uwagę, że pojawiają się tutaj również animacje.
This student is cramming for her biology test with only a frosting-covered donut for lunch. Specialized cells in her pancreas respond to the increasing amount of sugar in her blood by releasing insulin, a small protein that regulates blood sugar levels. Let's go inside one of these cells to see how this protein is manufactured.
W innym miejscu znajdziemy właśnie animację. Zaraz pokażę, jak to jest. To również PowerPoint, który należy ściągnąć na dysk. Wjeżdżamy tutaj, klikamy na link, musimy, tak jak tutaj widzimy w instrukcji, musimy wybrać Control, kliknąć i pojawi nam się kolejna animacja.
The cardiac cycle is the sequence of events that propels blood through the heart during one complete heartbeat. Your heart beats in a continuous cycle.
Chciałam też pokazać przykład Running Problems, a więc opis przypadku i właśnie studenci mają materiał do zastanowienia się nad tym problemem. Także również jest to bardzo ciekawa forma dydaktyczna, aby, aby przełożyć teorię na problemy praktyczne. Znajdziemy kolekcję różnych rycin. I mamy też ciekawą rzecz, mianowicie możemy, mamy taką, mamy schematy różnych procesów, tutaj akurat jest to glikoli-, glikoliza. Możemy, korzystając z tych slajdów, tłumaczyć studentom, jak przebiegają poszczególne procesy. Mamy również bank z pytaniami testowymi, czy to w formie P D F-u, czy, czy w Wordzie. Tak jak wspomniałam, to są materiały do każdego rozdziału, a więc proszę sobie wyobrazić ilość tych materiałów, które są dla Państwa udostępnione. Możemy spojrzeć jeszcze na inny przykładowy, przykładową animację. Tu również najeżdżamy na link.
Let's look at the structure of the neuromuscular junction before we examine how it works. The neuromuscular junction includes the enlarged distal ends of the axon, called axon terminals, and the junctional folds of the muscle fiber. The junctional folds are the region of the muscle fiber membrane, or sarcolemma, with
Tak więc, jak widzimy, jest to narzędzie, które oferuje bardzo bogatą bazę profesjonalnych materiałów wspierających dydaktykę.